Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Jana Paderewskiego zaprasza na konferencję. Konferencję naukową, która odbędzie się w dniach drugiego czwartego czerwca bieżącego roku w Jabłonnie, w słynnym pałacu, gdzie chcemy widzieć i zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich naukowców, ten cały bogaty świat polski, który ma na imię miłośnicy historii, by wzięli udział w naszej konferencji. Konferencja będzie poświęcona rocznicy powstania w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku rządu Chrześcijańskiej Jedności Narodowej i P S L u Piasta, czyli tak zwanego drugiego rządu premiera Wincentego Witosa. Wincenty Witos, działacz ludowy, który jako jedyny aż trzykrotnie był premierem w okresie demokratycznej Polski w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. Premier, który reprezentował masowy ruch ludowy jako przywódca P S L u Piast i bardzo bliski także z racji y, członkostwa w Tajnej Lidze Narodowej, współpracownik obozu narodowego. Do trzeciego kwietnia bieżącego roku można zgłaszać swoje referaty, swoje wystąpienia. Bardzo mocno zapraszamy zarówno historyków, jak i miłośników historii, by zgłaszać się na nasze strony w w w kropka i d m n kropka p l. Tam bliższe szczegóły na temat zbliżającej się konferencji.